6 marca 2025 roku. Witam bardzo serdecznie wszystkich Państwa radnych, witam Panią Wójt, witam pracowników, witam przybyłych gości. Szanowni Państwo, bardzo proszę o podpisanie listy obecności Państwa radnych i wszystkich przybyłych gości. W posiedzeniu uczestniczy 12 radnych, co zgodnie z liczbą obecnych stanowi kworum niezbędne do podejmowania prawomocnych decyzji przy całkowitym składzie wynoszącym 15 radnych. Informuję, że obrady Rady Gminy Kosakowo są transmitowane za pomocą urządzeń rejestrujących obraz, dźwięk zgodnie z artykułem 20 ust. 1b ustawy z dnia 8 marca 1990 roku o samorządzie gminnym. Obrady są protokołowane. Protokolantem jest pani Arleta Wesołowska. Przepraszam, pani Natalia Frankowska. Bardzo przepraszam. Tak, to mi się dostanie. Szanowni Państwo, przechodzimy do naszego punktu drugiego, a dokładnie podpunkt pierwszy. Projekt uchwały w sprawie zmiany uchwały nr 104 łamane na 762 łamane na 2023 Rady Gminy Kosakowo z dnia 14 grudnia 2023 roku w sprawie upoważnienia wójta gminy Kosakowo do podpisania umowy dotyczącej współdziałania pomiędzy jednostkami samorządu terytorialnego oraz udzielenia powiatowi puckiemu pomocy finansowej z przeznaczeniem na wspólną realizację zadań w ciągu dróg powiatowych przebiegających przez gminę Kosakowo. Otwieram dyskusję i tutaj w pierwszej kolejności bardzo proszę o zabranie głosu przewodniczącego Komisji do Spraw Finansów i Strategii Rozwoju, pana przewodniczącego Ryszarda Daraszewicza.
Szanowni Państwo, na dzisiejszych obradach Komisji do Spraw Finansów i Strategii Rozwoju rozpatrywaliśmy przedmiotowy projekt uchwały. Na obecnych 7 członków komisji za opowiedziało się 6, jeden radny wstrzymał się. Projekt został zaakceptowany.
Bardzo dziękuję. Czy ktoś z Państwa radnych w tym temacie chciałby zabrać głos?
Pierwszy.
Udzielenie pomocy powiatowi.
Kto z Państwa radnych? Bardzo proszę, zgłosił się Pan radny Marcin Lubna.
Szanowna Rado, Pani Wójt, drodzy goście. Stajemy przed kolejną ważną decyzją, że z pieniędzy publicznych naszych, gminnych, musimy przeznaczyć określoną kwotę na być może ważną realizację, ale która budzi pewien niepokój i która w mojej ocenie też będzie zagrożeniem dla mieszkańców Mostów i która po prostu nie została do końca właściwie omówiona i która tak naprawdę rodzi się w jakimś dziwnych formułach, ponieważ sam proces remontu, modernizacji tej drogi, który się odbywa już od długiego czasu, porusza środowisko naszych mieszkańców, chociażby z tego względu, że powoduje utrudnienia, czego dowodem są różne sygnały, różne skargi, ale też pokazuje po prostu, że być może są inne priorytety, które warto byłoby realizować, a tutaj decyzje, które zapadają, pokazują, że tak naprawdę poprawiamy trochę infrastrukturę, ale tak naprawdę pudrujemy sytuację w przenośni, a nie realizujemy inwestycji, które poprawiają parametry techniczne czy układów drogowych, czy ciągów pieszych. I to jest sytuacja, która wymaga naprawdę głębokiej dyskusji między przede wszystkim Radą i wymaga po prostu całkiem innej formy opiniowania takich projektów niż to, co się w tej chwili po prostu dzieje, że za 5 dwunasta, kiedy stajemy przed murem, my jako radni mamy decydować po prostu o tym, żeby przesunąć środki na kanalizację deszczową, która po prostu nie została od samego początku w sposób, w mojej ocenie, właściwy zaprojektowana i dopracowana po prostu do potrzeb naszej gminy. W szczególności mówię tutaj, jeśli chodzi o ten taras wyższy, z którego między innymi też będą podłączane te wody do tej właśnie planowanej nowej instalacji. Ja tylko chciałbym dodać, że niedawno, jeszcze w tamtej kadencji, były robione podobne inwestycje, które pokazują na dzień dzisiejszy, że pojawiły się pewne problemy i dlatego na kanwie jakby właśnie tych sytuacji, które życie nam pokazało, mogę twierdzić, że będzie sytuacja bardzo podobna w Mostach. Mówię tutaj o Dębogórza, została zmodernizowana też w części infrastruktura drogowa, która leżała po stronie starostwa. A doprowadziło to między innymi do tego, że po tej inwestycji instalacje kanalizacji deszczowej stały się niewydolne, czego dowodem jest, że po każdych opadach instalacje te, załóżmy, czy w Straży Pożarnej, czy w spółce komunalnej PEKO, zamiast odwadniać, to nawadniają.
Ja rozumiem, że eksperci niektórzy, którzy opierają się na danych, nie mając ich, to mają też zawężony obraz i w momencie, kiedy nie mają konkretnych materiałów potwierdzających to, mogą różne inne niepełne po prostu tezy na ten temat stawiać. Jeśli ktoś ma wątpliwości co do tego, co się zadziało po modernizacji ulicy właśnie od Dębogórza, to chętnie po prostu też przedstawię materiały, a zresztą jest ich dosyć sporo, jak na dzień dzisiejszy wygląda sprawność instalacji deszczowych na ulicy Rzemieślniczej czy załóżmy koło OSP. Wracając do tej instalacji, którą my jako Rada mamy zdecydować o środkach, żeby kolejną wybudować w zakresie po prostu modernizacji, czy tam w obszarze modernizacji drogi z uwzględnieniem możliwości podłączeń naszych terenów gminnych. Też ta sytuacja, drodzy Państwo, budzi szereg zastrzeżeń, bo decyzje i pozwolenia oczywiście są wydane na podstawie tego fragmentu, który został wykazany. Ale naszą rolą też jest oceniać trochę szerzej, czy te wody, które starostwo będzie między innymi też odprowadzać te swoje, które oczywiście są największym szkodnikiem dla drogi, czy one będą podczyszczone, czy nie i co się z nimi po prostu dzieje. Bo środowisko jest rzeczą ważną i mam nadzieję, że tutaj te informacje co do prawidłowości oczyszczania tych dróg z ulic usłyszymy, w jaki sposób się docelowo to planuje. Wiemy, że ta instalacja będzie podłączona do instalacji o podobnym przekroju, wręcz tożsamym, która jeszcze jakiś czas temu została wybudowana na odcinku ulica Leśna z ulicą Szkolną. Wiemy, po co ta instalacja była w ten czas budowana, ponieważ część mostu była podtapiana w momencie, kiedy były opady deszczu i w ten czas, kiedy na ulicy Leśnej, można powiedzieć, woda bezpośrednio wdzierała się do domów i utrudniała przejazd tą ulicą. Wiemy na dzień dzisiejszy, ile problemów przysparzają te tak zwane ulewy jeszcze tym ulicom, które są prostopadłe do ulicy Leśnej i które też przy opadach wymagają interwencji straży pożarnej. Dlatego z dużą rozwagą trzeba do tego podchodzić, że jeśli coś planujemy i mając te przykre doświadczenia, to powinniśmy planować to w taki sposób, żeby docelowo ta woda, która ma być odprowadzona z górnych tarasów, nie stwarzała po prostu zagrożeń dla tych mieszkańców. Tutaj w tym przypadku ja mam bardzo duże obawy, bo wiem, jak się robi wyliczenia, jaki zakres jest wykazywany, a tak naprawdę potem życie weryfikuje swoje. Dlatego tutaj chciałbym też do moich szanownych kolegów i koleżanek przede wszystkim zaapelować, że tak ważne decyzje nie powinny być robione na kolanie, że nie powinny być to po prostu wykorzystywane do gry politycznej, jak to ostatnio miało miejsce.
Uważam, że przewodniczący w takich sprawach również powinien kierować i dekretować opiniowanie takich inwestycji do Komisji Środowiska. To są bardzo ważne sprawy, chociażby z tego względu, co powiedziałem, że wody, które będą płynęły z tej instalacji, to są wody po prostu zanieczyszczone z jezdni. Przekazywanie tylko do jednej z komisji, która ma wyrazić opinię, jeszcze nie ma zbytnio na to czasu, żebyśmy wszystkie wątpliwości mieli tutaj rozwiać, no jest niepoważnym traktowaniem Rady. Ja rozumiem, że sprawa jest nagła, bo z punktu politycznego, jak się robi burzę na Facebooku, to trzeba gasić pożar. Ale patrząc po prostu jakby na celowość i na to, żebyśmy tą inwestycję mogli w sposób właściwy przeprowadzić, to zadajmy sobie pytanie, gdzie zostały popełnione błędy i dlaczego po prostu nie mogliśmy wcześniej, kiedy te porozumienia były zawierane, o tych sprawach docelowych rozmawiać. I jeszcze jedno. Jestem zasmucony tą sytuacją, że ci interesariusze, ci, którzy tak naprawdę powinni również być zainteresowani tym tematem, nie są obecni tutaj na tej sali. Ja mam tego świadomość, że zaproszenia po prostu wypłynęły. Mówię tutaj po prostu do przedstawicieli Zarządu Dróg Powiatowych, jak i również do Starostwa Powiatowego. Bo jeśli przeprowadzamy inwestycję tak ważną dla społeczeństwa wspólnie, to myślę, że to powinno się dziać w wspólnym udziale tutaj wszystkich stron, żebyśmy mogli sobie te wszystkie wątpliwości rozwiać i pewne gwarancje mieszkańcom tutaj chociaż słowne przekazać. Bo jeśli na tym etapie pewne rzeczy nie zostały uwzględnione, to być może jest to dobry moment, żebyśmy mogli przy podejmowaniu tak ważnej decyzji usłyszeć, że pewne rzeczy będą być może zrealizowane albo będą dopracowane, tak żeby tych obaw w społeczeństwie nie budziło i żeby tych potencjalnych zagrożeń nie było. Dziękuję.
Bardzo dziękuję. Szanowni Państwo, kolejną osobą, która się zgłosiła i chciała zabrać głos, jest pan radny Andrzej Śliwiński. Bardzo proszę.
Dziękuję bardzo, panie przewodniczący. Tutaj w kwestii do pana mecenasa chciałbym się zwrócić, bo tak jak sięgam pamięcią wstecz, już tą uchwałę macierzystą, tą, którą dzisiaj zmieniamy, już kiedyś Rada Gminy podejmowała uchwałę zmieniającą, powiedzmy, no tą wartość też. I teraz czy w tej uchwale nie powinno być zawarte, że ta uchwała została zmieniona uchwałą numer, że te wcześniejsze numery przytoczyć w treści? Czy to jest jakby konieczne, czy nie ma takiej konieczności ewentualnie?
Mikrofon poproszę.
Nie ma takiej konieczności, przynajmniej według mojej szkoły, bo to wiadomo, są różne szkoły opiniowania aktów formalno-prawnych. Przedmiotem zmiany jest akt pierwotny, każdorazowo. W związku z czym, jako że te akty nie są publikowane, te uchwały nie są publikowane, nie musimy przywoływać dzienników publikacyjnych, więc jak najbardziej takie rozwiązanie jest prawidłowe pod względem formalno-prawnym. Ja opiniując akt pod względem formalno-prawnym prześledziłem zgodność z uchwałami, które były zmieniane, więc ta uchwała w treści, tymi uchwałami, które zmieniały treść pierwotnej uchwały, już były dwie, więc ta treść jest zgodna ze wszystkimi zmianami.
Bardzo dziękuję. Czy jeszcze jakieś pytanie?
Nie, no w zakresie już radnego tutaj Marcina Buchny nie będę
Dobrze. Bardzo dziękuję. Kolejną osobą, Szanowni Państwo, którą się zgłosił, jest Pan radny Piotr Gryszkiewicz. Bardzo proszę.
Panie Przewodniczący, Szanowni Radni, Pani Wójt. Ja chciałem się przyłączyć tutaj do opinii Pana Przewodniczącego Buchny. Też czuję się postawiony pod ścianę. Jeszcze niedawno dyskutowaliśmy na ten temat, że projekty uchwał powinny trafić do stosownej komisji. O innych rzeczach mówiliśmy, o tych akurat rzeczach, które były ważne dla Pani Wójt, dla przewodniczącej komisji, skargi wniosków. I wtedy ta stosowność skierowania do odpowiedniej komisji była podnoszona jako rzecz najważniejsza. No dzisiaj stajemy przed takim faktem, że rzeczywiście mamy Komisję Finansów 2 godziny przed sesją, a komisja być może właściwa i stosowna do tego, czyli komisja, której przewodniczy pan Marcin Buchna, jest tym zaskakiwana. Nie ma prawa się wypowiedzieć w tym temacie. Z dokumentu wynika, że 5 lutego Starostwo Powiatowe oraz gmina dokonała pewnych ustaleń, podzieliła się pewnymi zadaniami. Z informacji, które padły na komisji, należy podziękować urzędowi za to, że jakby dopracował się takiego systemu finansowania, że to gmina będzie w połowie finansowała kanalizację, że to inwestorem w całości całej tej inwestycji będzie Zarząd Powiatowy w Pucku i to mi się wydaje, że to jest praca w słusznym kierunku. Ale od 5 lutego do 6 marca minął ponad miesiąc. Przez ten miesiąc stosowna komisja nie zajęła się sprawą, nie dostała tej informacji, nie mogła się w tej sprawie wypowiedzieć. Pan dyrektor podczas komisji wspomniał, że 28 lutego pismo pana dyrektora Zarządu Dróg Powiatowych w Pucku, które 3 marca zostało zarejestrowane i tak naprawdę praca tutaj pani wójt i urzędu jest błyskawiczna. Panie dyrektorze, Pismo z 28 lutego wydaje się być wołaniem już do Rady i do pani wójt, żebyśmy zabezpieczyli te środki, na które się umówiliśmy 5 lutego. 5 lutego były ustalenia, a 28 lutego było tak naprawdę krzyk o to, że jeśli nie zrobimy tego natychmiast, czyli do dzisiaj, bo dzisiaj jest ostateczny termin, to tak naprawdę ustalenia, które wcześniej dokonano, nie będą wiążące, czyli jakby zostaną jakby rozwiązane. Więc nie mówmy o tym, że pismo z 28 lutego cośkolwiek zmieniło. Ono nas przywoływało do porządku. I uważam, że te 4 tygodnie ponad, które minęły od ustaleń pani wójt i pana starosty w tym zakresie, powtarzam, słusznych ustaleń według mnie, powinny być procedowane przez stosowne komisje i nie powinniśmy dzisiaj działać w trybie ustawienia pod ścianą. Powinniśmy mieć szerszą wiedzę i powinniśmy mądrze wiedzieć, czy głosujemy za tym tak naprawdę, czego oczekiwaliśmy. Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękuję. Czy ktoś z Państwa chciałby jeszcze zabrać głos w tym temacie? Bardzo proszę, pan radny Andrzej Śliwiński.
To już no, radny Piotr Tyszkiewicz też nawiązał do tego. Nie chciałem poruszać tematu, ale jako że to wybrzmiało też po raz kolejny, chciałbym też zwrócić się do pani wójt z takim pytaniem, bo tak jak wspomniana data i też pismo, które otrzymaliśmy do wiadomości, odnosi się do spotkania, do ustaleń z dnia 5 lutego i w tym czasie no, ponad miesiąc upłynął. W międzyczasie Rada Gminy dwukrotnie się spotykała, dwukrotnie, raz to było w trybie zwyczajnym, tak określę, raz w trybie nadzwyczajnym i w obu przypadkach, na obu sesjach zmienialiśmy budżet i co się stało, dlaczego tego budżetu Rada Gminy, jeżeli chodzi o zabezpieczenie środków na to zadanie, nie było Radzie to przedłożone na jednej z poprzednich sesji i powstała konieczność spotykania się na ostatnią chwilę na sesji nadzwyczajnej zwołanej z dnia na dzień. De facto ja zaproszenie, zawiadomienie o dzisiejszej sesji dostałem dzisiaj przed 3 godziny temu, więc też to jest robione w taki sposób, no, troszkę na dziko, można było to zaplanować. Mieliśmy ponad miesiąc i były te dwa spotkania, dwa posiedzenia Rady Gminy, zresztą jedno zwołane na wniosek pani wójt ze zmianami budżetowymi i można było wówczas już wtedy zabezpieczyć te środki w tych zmianach, jeżeli chcieliśmy to realizować. No chyba że wtedy jeszcze nie było takiej decyzji i nie byliśmy pewni, czy to realizować. Jeżeli też nie było tej może pewności, to może byśmy chętnie poznali te wątpliwości, które się pojawiły na tym etapie, że nie wiedzieliśmy, czy chcemy to robić, czy nie, czy będziemy to robili, czy będziemy współfinansowali to zadanie, czy w ogóle ono jest jakby słuszne. Ewentualnie, jeżeli takie są wątpliwości co do realizacji tego, to żeby nam przedstawić. Tak jak radny Marcin Kuchna też już w pewnej kwestii napomniał, że nie do końca jest przekonany, że realizacja przynajmniej w takim zakresie nie będzie niosła skutków dla mieszkańców Mostów.
Bardzo proszę, Pani Wójt.
Dziękuję. Dziękuję bardzo, Panie Przewodniczący. Szanowna Radno, Szanowni Pracownicy Urzędu Gminy Kosakowo, Szanowni Goście. Chciałabym odpowiedzieć tutaj na kwestie podniesione przez radnego Gryszkiewicza i radnego Śliwińskiego. Jeżeli chodzi o dzisiejszą sesję, ona jest sesją nadzwyczajną, ponieważ mamy dwie pilne kwestie do podjęcia, czyli właśnie kwestia kanalizacji deszczowej w ulicy Gdyńskiej w Mostach oraz kwestia zbiornika retencyjnego wód opadowych w Suchym Dworze, który też ma być budowany. Jakby te dwie kwestie są pilne, są wręcz natychmiastowe do realizacji i dlatego też dzisiaj spotykamy się, dlatego też dzisiaj była Komisja do Spraw Finansów i Strategii Rozwoju, a obecnie mamy nadzwyczajną sesję Rady Gminy. Jeżeli chodzi o inwestycje, czyli kanalizację deszczową, bo generalnie dzisiaj Państwo jako Rada Gminy będą decydowali, czy gmina Kosakowo przeznaczy 398 tysięcy złotych na budowę kanalizacji deszczowej w ulicy Gdyńskiej. Jakby jest to kolejna kwota, którą gmina Kosakowo przedkłada do dyspozycji powiatowi w ramach realizacji inwestycji w ulicy Gdyńskiej. To jak Państwo doskonale wiedzą, inwestycja nie rozpoczęła się w tym roku, tylko już w zeszłym roku, kiedy trwał pierwszy etap przebudowy ulicy Gdyńskiej w rejonie przedszkola w Mostach. Natomiast aktualnie mówimy o kanalizacji deszczowej w ulicy Gdyńskiej od ulicy Szkolnej Leśnej Gdyńskiej, czyli tego skrzyżowania, do ulicy Lipowej w Mostach, czyli też skrzyżowanie Lipowa Gdyńska. I tutaj, jeżeli chodzi o to, czy my jako gmina chcemy realizować tą inwestycję, oczywiście, absolutnie, jak najbardziej chcemy tą inwestycję realizować, jeżeli chodzi o kanalizację deszczową, która stanowi kolejny element infrastruktury drogowej, ponieważ ten remont przewiduje przebudowę drogi, przebudowę chodników, zatoczek, także zatoki Jeżeli chodzi o przystanek autobusowy i jakby elementem infrastruktury drogowej jest również kanalizacja deszczowa. Biorąc pod uwagę tą sytuację w naszej gminie, która jest bardzo skomplikowana, bardzo trudna, jeżeli chodzi o odprowadzanie wód deszczowych, i to już widziałam od pierwszych dni w zasadzie, pierwszych tygodni bycia na urzędzie, a wcześniej jeszcze jako mieszkanka, kanalizacja deszczowa jest wręcz niezbędna w ulicy Gdyńskiej, ponieważ jest tam bardzo dużo wody, jakby ta zlewnia jest bardzo szeroka. I również jeżeli chodzi nawet o sam przebieg ulicy Gdyńskiej Kaszubskiej, to Państwo doskonale wiedzą, że jest to droga bardzo stroma, a kiedy pada deszcz i mamy stromiznę, to ten deszcz jeszcze jest napędzany poprzez tą pochyłość. Do tego w tamtym rejonie mamy trudne grunty, ponieważ są to grunty gliniaste, które wiemy, że no jeżeli chodzi o wchłanianie wody, absorpcję, mają bardzo ograniczone parametry pod tym względem, więc to jest jakby druga komplikacja. Trzecia komplikacja, mówię tutaj o odprowadzaniu wód deszczowych, jest taka, że prawa strona ulicy Gdyńskiej, Kaszubskiej Gdyńskiej, patrząc w kierunku Rewy, jakby się cały czas zabudowuje. Państwo widzą, że tam wyrastają kolejne domy, kolejne osiedla, więc te możliwości wchłaniania się wody będą ograniczane. Oczywiście, no jeżeli ta woda będzie w sposób perfekcyjny zagospodarowana na każdej z działek, no to ta presja będzie minimalna albo żadna. Natomiast wiemy, że jednak woda no, też nie zna granic i generalnie przenika, czy to powierzchniowo, czy pod gruntem, czy w gruncie. Tak więc jakby tu jest konieczność tej kanalizacji deszczowej. Jakby jest to coś, o czym ja mówię.